Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Twoje, wasze zdrowie, yerba mate dzisiaj z Gotu Kola, czyli kolejny fantastyczny adaptogen, tak przy okazji. To zdjęcie tutaj pokazałem między innymi, aby zasygnalizować, że w tym cyklu detoks organizmu wspomnimy dzisiaj troszkę o dłoniach i stopach, ich znaczenia, ich kolosalnemu takiemu przeznaczeniu, takiemu wartościom, które są i czasami zapominamy o tym, żeby o nie zadbać, żebyśmy tymi dłońmi, zresztą na uzdrawiających warsztatach w marcu między innymi będzie też o dotyku, o pracy dłońmi, o pracy stopami. Tu pozwolę sobie kilka zdań, no bo trudno rozwinąć bardzo dalece temat w trzydzieści minut, ale chodzi generalnie o to, żeby uruchomić proces myślenia, uruchomić proces uczuć związanych właśnie z dłońmi i stopami. Oczywiście napomknę również o innych wystających rzeczach i tu mam na myśli na przykład nos i uszy. Ja wiem, że niektórym myśl mogła pobiec, pobiec o inne ustające, wystające rzeczy, acz one też mają znaczenie. Zatem już jestem, tylko tutaj się troszkę zrobię, tak żebym się bardziej widział. Ok. Zatem w tych kolorach, które dzisiaj są, witam serdecznie, detoks organizmu, cykl, który pomalutku będzie pod szyldem bardziej jak zmienić Boga tabletku w stan homeostazy. Twoje zdrówko. Notabene to jest jedna z metod detoksu organizmu, czyli yerba mate, ale nie tylko chodzi o yerba mate, chodzi generalnie o to, aby podejść, tak jak w znakomitej większości klientów, klientopacjentów, pacjento-klientów, informuję, że jeśli patrzą na nasze półki w sklepie i widzą te różności, które tam są, z pozycji przede wszystkim na przykład ziół, czy takiej konstrukcji jak ten chleb dla bezglutenowców, który jedyny właściwie, który raz na pół roku sobie tam kromeczkę czy dwie zjem, bo jak zapewne niektórzy wiedzą, ani mięsa, ani ryb, tudzież pieczywa żadnego nie jadam. Pieczywa ma na myśli również jakieś tam ciasta i tak dalej i tak dalej. Co nie zmienia faktu, że czasami raz na przykład na jakiś czas sobie takiego naszego sklepowego batonika daktylowego z pierzgą czy z pyłkiem pszczelim wchłonę, no powiedzmy raz na dwa, trzy miesiące, bo poczułem taką potrzebę, żeby coś tam wprowadzić troszkę tej pozycji mądrej węglowodanowej. Zatem cóż można powiedzieć o tych dłoniach? No przede wszystkim, jeśli biorę kubeczek, bardzo często, jest to również z wodą, którą rano pierwszy mój posiłek to jest woda. Akurat ostatnimi czasy wodę gazowaną, dlatego że, ale z prawdziwym C O dwa, dlatego że chcę dostarczyć żołądkowi C O dwa. Po drugie, czuję się dobrze z taką wodą. No, czasami jest tak, że w którymś momencie odrzucam ją, pamiętając oczywiście, żeby ona była w temperaturze pokojowej, tak przy okazji. Ale cóż ja czynię tymi dłońmi? Dłonie mają kolosalną moc. Tak kolosalną moc, że kiedy teraz tutaj biorę ten kubeczek, on jest dosyć gorący, prawda? Temperatura gdzieś osiemdziesiąt stopni, kiedy zaparzałem yerbę i gotu kolę. Ale cóż ja czynię tymi dłońmi? Przede wszystkim tak intencyjnie od razu wprowadzam pewien mechanizm pracy z tym kubeczkiem, z tą yerba mate. To znaczy, że gdyby się zdarzyło, że w trakcie transportu jakiś pracownik no nieopatrznie był trochę zły na teściową, bo mu tam powiedzmy krzywo spojrzała albo nie wiem co, albo przyjechała na tydzień, a już dwa lata siedzi, prawda? No to, znaczy ja tego nie rozumiem tych kawałów czasami, bo, bo, bo mieszkamy z teściami, jest bardzo fajnie i naprawdę można rewelacyjnie się wspierać. Stąd też wiele kawałów, które są tak nie do końca są dla mnie zrozumiałe, akceptowane, zresztą one są <laughs> najczęściej troszkę takie z poziomu niskowibracyjnych. Ale te, tymi dłoni, to jest praca z wodą między innymi, te dłonie pracują z, z, z wodą. Wodą trzeba, z wodą trzeba pracować, dlatego że kiedy na poprzednich warsztatach robiliśmy bardzo dużo pracy związanej z oczyszczaniem szyszynki, czy to powiedzmy sobie nasza skinolog Kasia pokazywała te układy dłońmi, rewelacyjna rzecz. Jeśli robiliśmy jogę, to, to rewelacyjna rzecz wspierająca, wspierająca oczyszczanie szyszynki. Jeśli była joga, tam była też praca dłońmi, stopami między innymi, to też była praca, praca wibracyjna z szyszynką między innymi, mimo że gdzieś tam tu szczykało, o Boże, jaki jestem niewygimnastykowany czy wygimnastykowana, ale zdecydowanie to również był mechanizm oczyszczania szyszynki. Ale wracając do dłoni, zrobiłem ten mechanizm. Otóż kiedy myjesz naczynia, w jednym z artykułów popełniłem i w książce Mądry Człowiek również jest ujęte to, historia, opowieść o człowieku, który uczył myć naczynia. Do czego to się prowadziło? Przede wszystkim w tym ceremoniale mycia naczyń chodziło też o to, żeby te dłonie pracowały. To niekoniecznie trzeba było, musiałem nazwać to pracuj dłońmi i tak dalej, bo on jeszcze dziewczynie bardziej skomplikował życie, ale chodziło o to, żeby nauczyła się celebrować, nauczyła się szanować te dłonie. Bo oczywiście dodaję tutaj, że jeśli już używasz jakiegokolwiek płynu do mycia naczyń, my akurat używamy Dish Dropsa, który nam się rewelacyjnie sprawdza, przede wszystkim dłonie są takie fajne, no jest to przede wszystkim eko i bio, tak bym to powiedział, to jest takie dosyć bardzo istotne, ale to taka y, cicha reklama, prawda, ale jeśli już gdzieś masz środowisko takie, do którego masz pewność, a jeśli powiedzmy masz pewność albo niepewność, niezależnie od tego, ten płyn do mycia naczyń, którego używasz, też weź w te dłonie, zrób dobrą intencję i powiedz, hej, jest to bezpieczne dla mnie.
To takie proste. Już słuchajcie, tam do tego jeszcze tam możesz w tej grasicy tam powiedzieć sobie, no ja akurat mówię, ja Szymon kocham siebie, prawda? I to nie ma nic wspólnego z ego, to jest generowanie tutaj do tej grasiczki poprzez dłonie. Słuchaj, dłoń, pracujemy dłońmi, prawda? To mycie naczyń to jest też celebracja dłoni, bo tam głównie dłonie pracują fizycznie, prawda? One dotykają wody, one dotykają naczynia. I ta celebracja poprzez te dłonie powoduje, że przez te dłonie do organizmu idą fantastyczne rzeczy. Pamiętacie, nie jakiś czas temu wspominałem o tym, że pojawiają się dylematy z nogami, stopami, żylaki, tego typu historie. Już pominam tych, którzy przyjęli torpedy, bo te torpedowe rzeczy niestety w dosyć dużym stopniu mają wpływ na to, że objaw żylakowy często jest takim stanem troszkę lekko zakrzepowym. I tutaj podpowiadam, że jeśli ktokolwiek słucha tego materiału i przyjął torpedy te nieopatrznie, no bo ze strachu, bo z lęku i tak dalej, to ja rozumiem doskonale. Znaczy nie rozumiem, ale no już się wydarzyło, prawda? Może dlatego, że ja, nie, nie, że się wymążam, po prostu zacząłem od dziecka układam puzzle i jak mi się coś nie zgadza, mówię, o coś tu, to jest tak jak ten długonosy Pinokio zostawał prawie premierem, to do dzisiaj pamiętam, <laughs> mówiłem do, do Eli, małżonki mojej ukochanej, sobie to kręci, szykuje się jakiś kolej, potężny, kolejny, kolejny wałek taki na bardzo dużą skalę. No i tutaj niestety miałem rację, no ale tak to, to nie, że ja sam, po prostu puzelki układa się. Zatem pracujesz, myjesz naczynia, pracujesz dłońmi. Włoż, wkładasz intencje, masz być, znaczy masz być, nie musisz, ale chodzi o to, że w momencie, kiedy prowadzimy do stanu, w którym masz jakby wyautować, jak to miałem zanotowane, jakby zamienić Boga tabletku na stan homeostazy w twoim organizmie, czyli ta komunikacja między umysłem a sercem, sercem a umysłem, ta szyszynka, która łączy nas ze źródłem, prawda, z naszą duszą, bo tak często jesteśmy odcięci do tej iskry boskiej, te sześć sekund serca, ta koherencja serca, prawda, ten mózg sercowy, ten mózg jelitowy, ten mózg procesor, który współpracuje z umysłem, żeby to wszystko było uruchomione, wprowadzamy się w pewien stan spokoju. To zaczyna się czasami od chwil sekundowych takich, czyli kilka sekund, potem trochę więcej, potem zaczynasz tą celebrację, zaczynasz podziwiać ten talerz, prawda? Masz ten talerz w dłoniach, te dłonie mają te ręce, te dłonie, że to te dłonie są jakby przekaźnikiem, ty mówię ten z poziomu biologii, tej, tej organizmu, one są przekaźnikiem pewnych wibracji, które, które są w tym talerzu, w związku z tym ty oczyszczając, ta woda płynie, zaczynasz pracować z wodą również wtedy, kiedy tymi dłońmi, kiedy nawet jak myjesz dłonie, to nie szybko, bo muszę tam bla, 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 podejdź. Czasowo praktycznie wyjdzie to samo nawet w spokoju, kiedy robisz wiele rzeczy, zrobisz to o wiele szybciej niż, e, niż w tym pośpiechu jakimś dziwnym, bo w trakcie pośpiechu czasami jeszcze walniesz się w nogę, walniesz się w głowę, coś ci spadnie i tak dalej, bo tak to, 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 tak to nawet jest takie powiedzenie, że jak się człowiek śpieszy, to się kropeczki, kropeczki cieszy, prawda? I coś jest chyba na rzeczy, na rzeczy w tym wszystkim. Znaczy spokój i to przetestuj sobie, kiedy dłońmi, powiedzmy sobie, robisz sobie masaż. Tutaj często ja powtarzam do pań, jak jakby zamiast mammografii niech stosują sobie, powiedzmy, taki delikatny masaż, nie musi być to fizycznie dotyk, tylko po prostu tak sobie, po prostu wibracyjnie to poczuje się, prawda? Panowie również możecie to czynić, dlatego że wtedy tu w okolicy grasicy serca sobie pracujecie. To jest praca dłoni, prawda? W którymś momencie odkryj taką rzecz, przypomnij sobie, że boli ciebie ząb często i co robisz wtedy? Często jest tak, prawda? Co robisz tymi dłońmi? Polaryzujesz. W moim przypadku tutaj, gdybyśmy w serwisie samochodowym zmierzyli, to tutaj moja lewa ręka to jest ujemna, prawa to dodatnia. Jesteśmy dużym układem elektrycznym, prawda? Często boli cię głowa. Ja na przykład i, i, jakoś tak samoistnie często się dzieje, że nie chodzi mi o ból głowy, bo mnie rzadko głowa boli, a jeśli już, to znaczy, że gdzieś w mojej okolicy pojawił się ktoś, kto miał tak dalece uderzającą energię, która nie do końca, która wręcz biła we mnie, że muszę za chwileczkę się wyciszyć, uspokoić, robić takie pyk, ból głowy przechodzi. Ale czasami robię ni stąd, ni zowąd sobie coś takiego, albo coś takiego, nie wiem, po prostu intuicyjnie organizm sam, sam to mówi. Albo jakoś tak tutaj robię w ten sposób. To jeśli wejdziesz na nasz kanał YouTube'owy, tam jest Kody uzdrawiania. Tam jest też praca dłoni, tam jest też praca tutaj, powiedzmy sobie, tu pracujesz. Wiesz co, warto wejść tam, przetrenować, tam jest dokładnie filmik pokazujący te kody uzdrawiania i to warto, warto ćwiczyć, dlatego że tam wchodzisz, tam jest dobrze skonstruowana muzyka wibracyjnie, tam jest ten obraz, który pokazuje, to nie musisz oczu zamykać, ale patrzysz, powiedzmy sobie, w którymś momencie masz dźwięk, a potem nauczysz się, jaka jest kolejność układu tych rąk, pracujesz dłońmi. Cóż, cóż czynisz? Zwróć uwagę, że mi się od razu palce układają <clears throat> w taki pewien, czynimy pewien laser, prawda? To, to nie jest jakieś czary mary, to jest najzwyklejsza fizyka, nawet newtonowska, nie sięgając po tą fizykę kwantową, o której się dzisiaj dużo mówi. A na pytanie do tych, którzy dużo o tym mówią, czasami e, czymżeż jest komputer kwantowy, no bo one już od dawna, dawna, dawna są, oczywiście to czasami jak już tu wymyślono komputer kwantowy, one już od dawna chyba Aladdin już pracuje, ten, ten, ta sztuczna inteligencja, która wszystko zbiera, cokolwiek mówimy, robimy w telefonie, w internecie, telewizorze i tak dalej. <clears throat> W każdym razie, <laughs> jak oni widzicie, Aladdin to nie tak ta podróżnicza rzecz, a jak o tym mówię, to już tam widzicie, <clears throat> przepraszam bardzo. Zatem kody uzdrawiania pokazują tobie, jak pracować między innymi. Tam masz te układy palców, które, które gdzieś idą. Kiedy ja czasem podpowiadam, jak remontować, może jak ja przy, przyspawałem sobie palca, prawda? Mało tego, mówiąc o detoksie, automatycznie dzieje się detoks, bo ja to pokazuję w ten sposób, ale to jest, to jest mea culpa, mea, mea culpa, Boże święty, co ja gadam, z poprzedniego nagrania mi się gdzieś tam przypomniało. To jest mo, moje doświadczenie, ja to robię w taki sposób taki wyobrażeniowo.
Biorę tak, może inaczej. Kiedyś tego palca sobie obciąłem zupełnie. Takiego duży majcher, byliśmy w Warszawie na jakichś warsztatach związanych z, z rozwojem takim stricte związanym z bioenergoterapią, bo robiliśmy długie, myśmy bardzo się przygotowywali do tego zawodu, pomimo tego, że od dziecka właściwie zajmujemy się tym wszystkim, naturoterapią, to do samego zawodu myśmy się bardzo dokładnie, bardzo rzetelnie, no i kosztowało, że tak się wyrażę, finansowo nas to bardzo dużo, ale dzisiaj, że tak się wyrażę, również podpowiem, że o wiele łatwiej nam jest jakby podpowiadać, że każdy może być naturoterapią, samo, wprowadzić się w stan samouzdrawiania i o tym właśnie w tej chwili mówię. No, czasami jest konieczny ktoś taki jak Spolankiewicz, Elżbieta czy Szymon po to, żeby coś podpowiedzieć, że czasami są tak rewelacyjne warsztaty jak uzdrawiające, one są bardzo interaktywne. One nie są poukładane, że teraz ten mówca będzie mówił o tym, ten będzie mówił o tym, ten będzie o tym mówił o tym, bo ta bajka niespecjalnie już mnie bawi, powiedzmy sobie, i ona dalece odbiega od tych wyższych, ale to jest, to jest mój punkt widzenia, od tych wyższych wartości. Chodzi o to, że w którymś momencie, no ja jestem tam moderatorem, ale to, to się dzieje w taki sposób, że w którymś momencie ci, którzy są trenerami, wykładowcami, są jednocześnie uczestnikami. Ale często jest tak, że w którymś momencie, kiedy mają jakby, czy są proszeni już nie jako na, na scenie, że się wyrażę, ale kiedy są proszeni, żeby coś powiedzieli, to w którymś momencie włącza się taki mechanizm, który na przykład, tak jak niech mówi, a teraz stajemy, tam robimy to, bla, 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 bo to był ten moment, w którym akurat to było niezbędne, potrzebne i ona wiedziała o tym, że to trzeba zrobić, a ja wiedziałem, że w tym momencie to nie, że jesteśmy tacy mądrzy, po prostu ten impuls tej mądrości, która spływa poprzez tą iskrę Bożą, w którymś momencie mówi, hej, teraz to jest, to ma tą wartość. Zatem praca z dłońmi, podkreślam, obejrzyj sobie te kody uzdrawiania i stosuj je. To nie, to jest kilku, chyba pięcio czy sześciominutowy materiał, więc absolutnie warto, jest prosty, nieskomplikowany i on uczy pracy, pracy dłoni, bo potem już, i nieważne, czy w to wierzysz, czy nie wierzysz, chodzi o to, że w którymś momencie odkryjesz, że hej, no nauczysz się spokoju, nauczysz się ciszy, nauczysz się wchodzenia w stan koherencji. Tak, tak, mało tego, tam również to jest mechanizm, w którym pracujesz z szyszynką. Także te kody uzdrawiania warto, żeby obejrzeć. To jest film, który chyba prawie pięćdziesiąt tysięcy obejrzeń, co w naszym wydaniu, a nie powiedzmy sobie, my nie tworzymy jakiejś super, hiper popularności, może nie wchodzimy w wielkie kontrowersje i stąd powiedzmy sobie tak to wygląda, no niezależnie od tego ci, którzy korzystają, czasami podają to dalej, albo czasami korzystają z tego, czego my, co my mówimy, te nasze doświadczenia, te nasze mądrości, że tak się wyrażę, biorą do siebie, transponują to na, na, na swoją wiedzę, swoje informacje, swoją mądrość i podają dalej. I to jest bardzo, bardzo okej. Ale teraz wrócę do tego palca. Otóż tego palca już często podkreślam, mówiłem go obcięty, obciętego takiego, no, Elunia spała, ja w tym czasie śniadanko szykowałem, dorwałem się do takiego <laughs> majchra, innego nie było jakoś tam.
To był jakiś taki apartament z kuchenką, no i sobie uciachałem go. No ostry był, że się wyrażę, ktoś mocno, ja to dzisiaj coś, że się wyrażę, powtarzam. No uciachałem go. Co zrobiłem? Przyłożyłem go, owinąłem bandażem, tak żeby tam się to trzymało kupy. To jakiś czas go tam przy, przyklejałem jeszcze i po prostu zrobiłem tak i sobie, ja przyznam się, że nie bardzo wiedziałem, dlaczego ja to robię, wiedziałem, że tak trzeba wtedy. I sobie robiłem w ten sposób. Czasami to było takie coś, czasami to było takie coś, bardzo często, ale robię to właśnie w ten sposób. Praca dłoni, to, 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 jest, to jest moje, wiesz, to, to nie musisz tego w ten sposób robić. To po prostu tak to jest. Czasami się śmieję, że po tygodniu czasu mam drobniutką szramkę, tutaj taką ledwo, gdybym jeszcze jeden dzień popracował. No Ela była dosyć mocno zdziwiona, kiedy jej pokazałem, jak dalece tego palca sobie uchechłałem. No i trochę przerażona, mówi, to może i trzeba strzybać. Nie, nie, ja go zespawam, że tak się wyrażę. I to jest możliwe, po prostu się skleił po raz kolejny te, te, te siły spowodowały, bo tak naprawdę to tam wszystko się klei, tam klei również energetycznie, prawda, przez te siły przyciągania czy odpychania. To było jedno, a tu często pokazuję ten palec, ja też miałem odcięty, lekko zmiażdżony i dlatego on jest, powiedzmy sobie, to mówię, to chirurdzy mi robili, ale całe szczęście, że mi go zrobili, bo on się nie kwalifikował właśnie do niczego, bo tak, bo dużym kamieniem zmiażdżony był. W każdym razie to jest praca z dłońmi. Teraz mówiąc o stopach, obserwuj stopy, bo jeśli powiedzmy na stopach, to, to są to przykłady. Oczywiście pamiętaj, że tu, a jeszcze o dłoniach. Ja często pokazuję, jak spolaryzować sobie nerki czy wątrobę. To jest też mechanizm detoksu organizmu poprzez polaryzację, bo jak polaryzujesz organizm, polaryzujesz wątrobę, która jest pewnego rodzaju dyrektorem organizmu, to automatycznie dzieje się historia, w której ta polaryzacja powoduje, że ta wątróbka zaczyna się oczyszczać, ten woreczek zaczyna inaczej funkcjonować, żółciowy, żółciowy jest dziesięć centymetrów, słuchajcie, mniej więcej. Jest znakomita większość woreczków, które są wycięte, uważam, są nie, niekoniecznie słusznie. Gdyby stosować polaryzację wątroby, między innymi, już tam pomijam jedzonko, o jedzonku będziemy jeszcze mówić w kolejnych nagraniach, tutaj już bardziej pod szyldem i detoksu, ale również jak zmienić boga tabletku na stan homeostazy, czyli uśmiechu, radości, prawda? Więc wtedy mówię coś takiego, pamiętaj, to jest bardzo istotny szczegół, większość to wie, którzy z nami komunikują, ale dla przypomnienia o tym materiale warto. Nawet gdzieś po, po, jakiś film kiedyś popełniłem, pokazując polaryzację wątroby, nie ukrywam, że komentarze miałem czasami mało rozgarniętych, którzy nie rozumieją nawet najzwyklejszej fizyki tej newtonowskiej, że o kwantowej nie wspomnę. No, ale mają prawo, to też jest okej. Otóż pocieramy dłonie, tak jak na filmach widzisz, jak tam leży tam gościu, trzeba go tam sercem uruchomić, co się bierze to urządzenie, czemu to się pociera, jakby tam jest plus i minus w jednym i drugim, i potem się go tam łups, prawda? W związku z tym ty robisz podobną rzecz, tylko w sposób tym, że sam to robisz. Pocierasz dłonie, szczepujesz ręce, tak jakbyś wodę szczepywał czy szczepywała z dłoni, dlatego że energia statyczna tam się pojawia, ona cały czas się zbiera i żeby ona nam nie zakłócała tejże polaryzacji. Cóż wtedy robisz? No, przy, łapiesz tutaj wątróbkę po prawej stronie, Są przypadki, że jest po lewej, ale to są bardzo sporadyczne. Znakomita większość ma po prawej. Chodzi o to, że łapiesz tu, intuicyjnie to ci wyjdzie, pamiętając, że chodzi o dwa główne płaty, przede wszystkim wątroby tam cztery są, ale te dwa główne. I chodzi o to, że o, w tej chwili już czuję, powiedzmy, ciepełko się pojawiło. Co prawda, jak robię zabiegi i za plecki trzymam kogoś, bo ja przez plecki jakby z całym organizmem rozmawiam, no to ludzie czasami się dziwią, czy ja żelazka nie mam w dłoniach. Nie, nie, to tak po prostu jestem przekaźnikiem tak naprawdę, to, to nie tyle ja, ile tam szefostwo, jak ja to nazywam, ale co jest ważne, żeby te dłonie tu się nie stykały, żeby nie powodować spięcia. I podobna historia nereczki, prawda? Co robisz z nerkami? Otóż robisz detoks, wchodzisz w sferę oczyszczania nerek, polaryzacji nerek, do tego nadnercza, do tego układ hormonalny, do tego automatycznie tarczyca, prawda? Słuchajcie, no i ten organizm jest całością, w związku z tym on sobie weźmie to, co trzeba, żeby... I to można kilka razy, kilka razy dziennie robić. Po prostu czujesz coś, no tak jak ja w tej chwili to zrobiłem i jakby się okazało, że zrobiłem sobie całkiem sympatyczny zabieg, prawda? Wątróbki, tudzież, tudzież nereczek. Potrenować, poćwiczyć te kody uzdrawiania, zdecydowanie tą wątróbkę, to mycie naczyń, prawda, ta celebracja, słuchajcie, cokolwiek bierzesz do dłoni, jeśli nawet biorę tą myszkę tutaj, to ona ma w pewnym sensie odczuwać ode mnie tą przyjaźń, tą miłość taką, a nie jaka myszka okropna, prawda, albo myszka, powiedzmy sobie, zepsuła się, ma prawo? Ma prawo. To nie będę jej wysyłał, tylko po prostu wezmę ją od laptopa, który mam podgląd, powiem dziękuję serdecznie za to, że jesteś, że wykonałeś swoją robotę. Może się uda się naprawić, a jak nie, po prostu podziękuję tobie i pójdziesz do recyklingu. To też jest po prostu okej. To jest takie zrozumiałe, ale dłonie, dłonie poprzez dotyk. I teraz pamiętaj, że dotyk to jest również człowiek-człowiek. O tym będziemy również dużo na warsztatach mówić. Pamiętając, że ten świat uzurpacji doskonale się orientuje, jak dotyk ma kolosalne znaczenie. E, Dlatego, że nie daj Boże, że dziecko, które łaknie przytulenia, miłości, bo zostało w jakiś sposób skrzyczane może przez nerwowych rodziców, czasami chciałoby się przytulić do bardzo fajnej nauczycielki albo przedszkolanki. Nie daj Boże, to zrobi dziecko i ktoś doniesie na przedszkolankę, słuchajcie, ma sprawę sądową. Dlaczego tak się dzieje? Bo uzurpacja doskonale wie, jak to ma kolosalne znaczenie. Dlaczego w tym stanie, okresie covidianizmu, prawda, tego, tego Stupid dziewiętnaście wprowadzono mechanizm oddzielenia, prawda, nie, nie przytulajcie się, nawet, nawet takie dla debili filmy były typu w prezerwatywie jakiejś plastikowej, dziadkowie w prezerwatywie, wnuczki, oni się przytulają, tak i tak dalej. Słuchajcie, no majstersztyk marketingowy zrobiony, stupida nikt nigdzie nie wyizolował, nie ma czegoś takiego, nie ma, po prostu nie funkcjonuje. Także nawet można te wszystkie omikrony i tak dalej robić potem, wymyślać różne dziwne rzeczy, zganiać to potem na Boga, że no przecież to wina Boga, bo on tutaj wymyślił jakiś stupid. Nie, nie, nie. To uzurpacja wymyśliła, sprzedała to poprzez publikatory, no i konsekwencje są tylko takie, ludzie łyknęli. No i trzeba przyznać, że to przygotowanie, bo to się nie działo od razu, było przygotowanie poprzez te świńskie grypy, ptasie grypy, prawda, poprzez pokazanie filmu ceremoniału otwarcia Olimpiady w Londynie i tak dalej. Słuchajcie, to jest wszystko pięknie poukładane. I jakby w którymś momencie, jak to się układa, mówię, wow, ale nas tutaj ładnie w jajo robią, tak jak w Niewolniku w filmie Faraon, kiedy było zaćmienie słońca wykorzystane do tego, żeby ich rzucić na kolana po raz kolejny, bo oni się zbuntowali w określonym czasie. To taka tylko dygresja, żebyś umiejętnie obserwował, obserwowała świat. Teraz wracając do dłoni, prawda, to jakby zasygnalizowałem bardzo proste rzeczy. Kody uzdrawiania, pamiętaj, tak, jeśli masz jakiś ból. I teraz to, co pokazywałem ostatnimi czasy, jak pracować również właśnie z tymi żelakowatymi rzeczami, podkreślam, przy czym tu od razu ci wszyscy, którzy będą ten materiał, albo jeśli ktoś ogląda ten materiał i masz dylemat, albo wiesz, że ktoś ma dylemat, daj sygnał tym wszystkim, którzy przyjęli preparaty, że tutaj trzeba wkroczyć w sferę ewidentnie te, tych podstawowych rzeczy typu hum, huminowit, tak przy okazji podpowiadam, huminowit ewidentnie, czyli kwasy huminowe, ale te takie nawet nie mumio, ale bardziej te tutaj z naszych terenów głęboko w ziemi, wyprodukowane przez mateczkę ziemię. One mam wrażenie, że tak poniekąd troszkę się z Black Goo komunikują. To jest jedno. Po drugie na pewno N A C i tutaj Stowarzyszenie Lekarzy Niezależnych i Naukowców już też o tym mówi, nie tylko my. Do tego ewidentnie Zinogene, absolutnie, i do tego praca tymi dłońmi. Teraz mówiąc o, o stopach, o, głównie o stopach, jeśli masz gdzieś szansę, ja wiem, że pogoda dla wielu jest taka i tak dalej, byłoby dobrze, żeby się uziemiać. Uziemiać się można w wieloraki sposób. Oczywiście ta ujemna lampa, ona nie bez powodu tutaj jest, dlatego, że jest piękna, wspaniała, ale dlatego, że tutaj tablecik, tutaj laptopik, tutaj większy komputer, to wszystko w jakiś sposób epatuje pewną energią, więc to muszę zjonizować, prawda, wyciszyć, żeby tutaj wychodząc stąd, żeby to było ok i żebym kiedy w tym przekazie dobrą energią epatował tymi właściwymi jonizacjami, a nie jakimiś nie, niefajnymi, prawda? Zatem mówiąc teraz o stopach, oczywiście obserwuj stopy, obserwuj nogi generalnie, bo one cię noszą. One cię noszą po tej planecie, one cię noszą, prawda, po tej ziemi, gdy komunikujesz z tą Matką Ziemią. Stąd też duży szacunek dla tych stóp. Jeśli możesz, to nawet po podłodze w mieszkaniu troszkę boso pochodzić, jeśli jest chłodna, no to chociaż w skarpeteczkach, takich, żeby się nie poślizgnąć oczywiście. Dobrze byłoby te nóżki sobie moczyć w chlorku magnezu, byłoby dobrze robić sobie skarpetki magnezowe. Byłoby dobrze sobie skarpetki magnezowe, to tak prawie robimy, jakbyśmy robili ten olej magnezowy, który można samemu sobie zrobić To jest proste, nieskomplikowane, trzysta mililitrów wody, sto gram chlorku magnezu, wszystko to wymieszać, prawda, w ciepłej wodzie. Potem takie coś do jakiegoś buteleczki ze spryskiwaczem, już mamy olej magnezowy, skonstruowany własny, prawda? Można oczywiście go nabyć, bo on ten ładniejszy, ładne, ładne opakowanko, to też jest ok, ale to podpowiadam, to po prostu chlorek magnezowy, dziesięć złotych kilogram, a starcza i starcza i starcza. Okej, ale teraz dbając również o te stopki, trzeba pamiętać, żeby dostarczać taki materiał tym stopom przy okazji kąpieli chlorku czy siarczaniem magnezu, ale również, może jeszcze wybiegnę troszkę, bo tu widzę, że czas mi pokazał system zoomowski. Nie zomowski, tylko zom, zomo, zoom, no tak, zbliżona nazwa <laughs> jakaś tak. W każdym razie chodziłoby o to, żeby też wybiec, wyjść gdzieś, czy podjechać czasami do jakiego, do lasu, przygotować sobie ręczniczek, świeże skarpetki, czasami wyjść chociażby na, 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 na chwilkę, po tak, z takim wyciszeniem, z takim spokojem, tymi stopkami, to Matka Ziemia niech troszkę też popracuje. Oczywiście zawsze te, to wyciszenie, ten spokój są bardzo, bardzo, bardzo istotne, bo obserwując, pojawia się grzybek, to znaczy, że gdzieś w organizmie jest bałagan, prawda? Pojawiły się żylakowe rzeczy, <clears throat> jeśli tam powiedzmy przyjąłeś preparat, to może jakiś tam mieć związek, więc trzeba coś z tym fantem zrobić. Na pewno w takich sytuacjach trzeba zapodawać pewne rzeczy z, od środka, ale i od zewnątrz, dbając o stopy, trzeba również zapodawać takie historie jak profilaktycznie, nawet węgiel aktywny ewidentnie, to też również wspiera w oczyszczaniu, w tym detoksie organizmu, na pewno ziemia okrzemkowa, na pewno w remoncie stóp jest to siarka, która powinna być tam dostarczona, jeśli się pojawiają ostrogi na, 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 na nogach, tak, tak to jest nazywane, czasami tam chodzić nie można, boli, albo te pięty tam tu się tak całym takie, że właściwie bierzesz już tam, wiesz, nóż jakiś taki rzeźniczy, musisz te obcinać. Ja, ja widziałem takie rzeczy, słuchajcie, to jest wszystko do wyremontowania, bo to samo obcinanie, czy tam używanie pumeksu, to jest tylko mechaniczne, ale jakby nie, nie, nie niweluje, nie niweluje przyczyny, prawda? No ja wiem, że jak spojrzelibyśmy na Cejrowskiego stopy, no to one są takie twarde, prawda, że on tam spokojnie sobie śmiga nawet po ostrych jakichś rzeczach, ale to jest jakby inny parametr, prawda? To ci, którzy generalnie nie używają obuwia, to śmigają po, po tym. Zresztą powiem wam, że taki tak zwana moda latem, chodzenie w sandałach i jak ktoś skarpetki założy, to się z niego śmieją. Z punktu widzenia pewnej mądrości zdrowotnościowej, to noszenie skarpetek w takiej sytuacji faktycznie jest mało rozsądne i tak lepiej jest ten sandałek, żeby był, że tak się wyrażę, po raz kolejny powtórzę, bez, bez skarpeteczki. Pomijając, że, że moda jest taka, że o, skarpetka, patrz, wiecznie chodzi, a może to jest jego wola, no ma takie prawo, prawda? Zatem pamiętaj dłonie, pamiętaj stopy, więcej powiedziałem dzisiaj o, o dłoniach, te, o te stopy trzeba, trzeba dbać ewidentnie. Przy stopach czasami jest trochę więcej robótki, także jak ktoś ma dylemat, to sugestia przedzwonić, bo, bo trzeba jeszcze parę pytań zadać. Oczywiście tutaj też Trzeba popełnić parę nagrań takich związanych z żywieniem, ewidentnie jakie mechanizmy wprowadzić. Ja podpowiadam bardzo często, one są bardzo proste mechanizmy, tutaj podkreślam, ratując dłonie, ratując stopy, ratując cały organizm. Nie wspomniałem oczywiście o nosie, nie wspomniałem o uszach, a no to może jeszcze wspomnę. Dłonie, może sobie masować uszy tutaj również, prawda? Teraz jeśli chodzi o nos, może nie wspomnę już o samym nosie, ale byłoby dobrze, żeby tutaj te zatokowe rzeczy sobie tak troszkę masować, a przy okazji jeszcze dłonie służą do tego, żeby rano zamiast mydełka wziąć sobie taką dosyć ręczniczek, taki lekko szorstki, chyba że masz już przekrwienie na twarzy, to taki bardziej delikatny. Wtedy dosyć gorącą wodą zlać, tak, tak żeby nie parzyło nas i potem tym ręczniczkiem sobie buźkę robimy, a dopiero potem bawimy się w różne tego typu historie, kremy i tak dalej, jeśli już, prawda? Ale to taki drobny, to jest praca dłoni, wtedy czujemy tymi dłońmi. Dobrze jest to tymi dłońmi również robić sobie masażyk, możecie sobie wspólnie, jeśli małżonkowie, wspólnie sobie ten masażyk robić, pamiętając o tym, że również pewne rzeczy, które bolesne są, to możemy sobie w ten sposób myk, ale kody uzdrawiania, które są tym materiałem tam pokazane, warto z nich skorzystać. Zatem życzę pięknego, cudownego dnia. Jeszcze raz yerba mate i gotu kola. Twoje zdrowie, moje też. Może moje najpierw, twoje też, czyli nasze. Baw się dobrze. Do miłego.